Dzień dobry, zodiakalne ryby. Oto rozkład dla Was na życie uczuciowe na czerwiec 2020, oczywiście z dodatkowym przesłaniem dla singli. Drogie ryby, co my tutaj u Was mamy? No ciekawą historię, przyznaję. Ale to po kolei, tak? Kartą tła czytania jest karta Rycerza Mieczy. Rycerz Mieczy na tej karcie jest dość agresywny, skłonny do słownej przemocy, ataku. Z jednej strony ma ku temu powód, no nie oszukujmy się, jest otoczony przez jakiegoś wilka, może więcej z tych wilków. I się broni. Podejrzewam, że mogło dojść między wami do jakiejś poważniejszej kłótni. Właściwie <coughs> w wielu przypadkach doszło do niej i relacja się zakończyła. I kłótnia ta, echo kłótni tej wciąż trwa. I mimo iż widać tu ocieplenie relacji, chęć powrotu do tej relacji, to mówię, to słowa, które padły, dość mocno komuś się wbiły w myśl, a może i w serce nawet. Jedna ze stron może być bardzo mocno zraniona, zgorzkniała i zdenerwowana. I to mocno rzutuje na to, jak obecnie wygląda ta relacja. Jeżeli może do Was między Wami dochodzić do kontaktu, no to widać tutaj wyraźnie, że jedna strona myśli, że zaraz dojdzie do ataku, do kłótni, mimo iż widać chęć załagodzenia tego konfliktu. No trudno się dziwić, jeżeli faktycznie między Wami ta przeszłość była dość burzliwa i bolesna, to nie można się dziwić, że ktoś jest w stanie gotowości. Jednak warto tę szabelkę może schować albo przynajmniej opuścić, dlatego że agresja powoduje agresję i jeżeli chcecie się z kimś dogadać, to napastliwym tonem, napastliwą postawą niczego nie osiągniecie. Rycerz mieczy, czyli co? Może tu być relacje z zodiakalnymi bliźniętami, wagą lub wodnikiem. Sporo dyskusji, może jakieś wiadomości, maili, SMS-ów, które były takie brzydkie i które właśnie spowodowały między wami taką słowną agresję, niechęć i być może były powodem, czy też jednym z elementów końca relacji. Ogólne nastawienie osoby, o której myślicie, zodiakalne ryby, to dwójka buław. Albo to wy tak macie wobec kogoś. Też tak może być, bo Ta energia się często odwraca i to trochę piszecie również o tym w komentarzach. A właśnie co do komentarzy, ja Wam bardzo dziękuję za nie, za subskrypcję. Już mamy ponad 1100 subskrypcji, niesamowite. Po 2 miesiącach urzędowania mojego tutaj, cieszę się bardzo. Oczywiście, jeżeli chcecie czytanie indywidualne, to zapraszam do kontaktu mailowego. Czytanie indywidualne wygląda tak jak to ogólne, czyli jest to film, gdzie analizuję relacje karta po karcie. Dwójka buław to karta mówiąca nam o ogólnym nastawieniu tej osoby do Was lub Was do tej osoby i jest tutaj widoczna niepewność. Ktoś może być dumny i obrażony, zraniony przez przeszłość i pamięta tę przeszłość, ale serce rwie się do tego, aby być bliżej. Jest taki pociąg energetyczny z jednej strony do drugiej. Mimo że ktoś może być taki, że nie, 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 ja nie chcę, ja już zakończyłem, czy zakończyłam tą relację i basta, nie ma już powrotu. Jednak i trzymamy się swego takiego postanowienia być może, tak? To jest takie postanowienie, że już koniec z tym, ale jak widać ten cherubinek nad tą kobietą wręcz rwie się do przodu, czyli chce iść bliżej, chce dotknąć, chce poczuć bliskość, chce porozmawiać i dogadać się, ponieważ dwójka buław jest kartą bardzo często takich rozmów partnerskich, takiego właśnie nie chodzi, nie tej postawy widocznej w rycerzu mieczy, tylko takiego usiądźmy, pogadajmy, przedyskutujmy to, ale tak na spokojnie, na poważnie. I widać, że w kimś jest taka chęć, aby porozmawiać sobie na spokojnie, natomiast no, druga strona we wszystkim doszukuje się tego rycerza mieczy, czyli możliwości zadania bólu, ciosu. No musiało się między wami coś wydarzyć takiego bolesnego. No wieża jest w myśli, jest piątka kielichów. Stąd też takie nieprzyjazne, nieprzyjemne energie. No a dwójka buław to taka chęć spróbowania jeszcze raz, albo spróbowania dalej, albo chociaż zaprzyjaźnienia się, żeby scalić na nowo tę relację. Uważam, że ktoś chciałby scalić tę relację, co najmniej jedna ze stron. Jest tęsknota. Jest tęsknota.
Na pozycji serca mamy kartę Słońca, czyli jeżeli właśnie doszło do kłótni i rozstania, to w sercu widać również nadzieję na to, że między Wami znów będzie pozytywnie jasna energia, że zostanie oczyszczona, właściwie, że została być może już oczyszczona, czy też w czerwcu zostanie oczyszczona atmosfera między Wami, no bo Słońce to karta następująca po nocy, po księżycu, po iluzjach, po niepewnościach, kłamstwach, fałszach, zdradzie. Tutaj mamy słońce, nadzieja na nowy dzień, jutrzenka, aurora, bogini zorzy polarnej, która daje nadzieję i jej pierwsze promienie słońca prawdopodobnie już padły na czyjeś serce, na czyjąś duszę, dając nadzieję na możliwość ponownego zejścia się. Jednak ta zraniona duma w tej karcie nam może mówić, że ktoś mimo wszystko waha się, aby w pełni się przyznać do błędu, czy może nawet do porażki w związku z tą relacją. Słońce jest dobrą kartą, natomiast zwróćcie uwagę na tę kobietę, ona czeka, aż zostanie porwana. Ona się trochę tak wystawia i mówi: halo, tu jestem. Przybiegnij i mnie weź w ramiona, bo ja na ciebie czekam. Grzecznie obojętna, ale tak naprawdę patrząc na dwójkę buław, gdzieś tam te uczucia ma. Czyli ktoś nie chce przyznać się do błędów. Daje znaki, może subtelne, ale też czeka na działania drugiej osoby. No co za irytująca postać. Kto to taki? Który z Was tak ma? Jeżeli jedna osoba zawiniła bardziej w tej relacji, to może tutaj właśnie ukazywać taką postawę, że chce, ale to nie do końca jest tylko moja wina, bo ty zrobiłeś to, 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 czy tam zrobiłaś to, tamto. No padły takie brzydkie słowa z którejś ze stron i właśnie ta osoba może mieć o to żal. Jakieś niesłuszne oskarżenia na przykład. Na pozycji myśli jest wieża. No czyli coś się zawaliło. Spójrzcie na tą kartę. Jedna osoba wyleciała, druga została uwolniona z tej wieży. Rozstanie, jakie nastąpiło, dla jednej ze stron było fatalnym. Było fatalne w swych skutkach, bo ktoś po prostu zleciał boleśnie, nie spodziewał się prawdopodobnie skutków, czy to rozmowy, która nastąpiła, czy to samego rozstania, bo może ta osoba myślała, że to rozstanie też jej służy, że ona już nie chce być z wami, nie chce się z wami spotykać, czy po prostu zakończyć relację, a okazało się, że to było bolesne doświadczenie, pochopnie podjęta decyzja, na skutek czego na pewno się potłukła i co nieco zabolało, zwłaszcza duma, ponieważ druga osoba z relacji się wyzwoliła i czuje niemałą satysfakcję, tak? Niemałą wolność i może odżywać na nowo, realizować się. Nie bez powodu ta wieża jest pewnego rodzaju więzieniem. Jeżeli wieża jest wysoka, zimna, z murów, z których trudno uciec, to właśnie jedynym ratunkiem jest takie coś, że ona się zawali, tak? I daje nam radość. Znaczy daje nam możliwość osiągnięcia radości, jeżeli oczywiście przeżyjemy upadek. No tutaj już tak nie diagnozujmy, nie mówmy, że ktoś tu nie przeżył tego upadku. Na pewno się poturbował, kogoś mocniej to zabolało, kogoś mniej. Czasem jest tak, że kończąc związek okazuje się, że odżywamy, że to była najlepsza decyzja i jedna z tych stron tak właśnie ma. W zamiarach osoba, której myślicie, albo nawet i wy sami, ma dziewiątkę kielichów. I to jest problem. I to jest widoczny egoizm, ponieważ jeżeli mamy... Bo dziewiątka kielichów jest fajną kartą, jest kartą spełnienia marzeń, jest kartą satysfakcji, uciech, manifestu spełnienia się, manifestu wyżycia się, takiego bardzo seksualnego często, takiego spełnienia, zaspokojenia swoich potrzeb. No i tutaj to jest widoczne w dziewiątce kielichów, czyli ktoś może próbować zdobyć was, ale żeby poczuć się lepiej. I zrobić tak jak ten facet. Haha, znowu cię mam. Jesteś mój lub moja. No egoizm, czysty egoizm, dlatego że brakuje tutaj jednego kielicha, tak? Dziesiątego. Tej wielkiej, tego co sprawia, że osoby są w związku blisko również emocjonalnie, nie tylko fizycznie. Ktoś jakby chciał powiedzieć, że wyszło na moje... No to jest problem z tą dumą. Mam wrażenie po prostu, że ktoś nie chce przyznać się do błędu i osiągając tą dziewiątkę kielichów nie przyzna się do tego błędu, bo jeżeli to jest jakiś cykl karmiczny, relacja, która wraca i wraca i wraca, to ta osoba może powiedzieć, ha, znowu wróciłeś lub wróciłaś do mnie, nie? Tak jak myślałem czy myślałam. I to jest bardzo brzydkie. Upojenie się zwycięstwem, fizycznością, seksualnością.
Brakuje jednego kielicha i ktoś go ukrył. No, myślę, że może to jakaś osobowość, charakter tej drugiej osoby sprawia, że ona nie jest w stanie ofiarować tego jednego asa, tego jednego kielicha, dziesiątego kielicha, że aby relacja była prawdziwa, szczera i obustronna. Relację blokuje piątka kielichów, no czyli fakt, że relacja się rozstała, że się rozstaliście, że doszło do zakończenia związku, że ktoś odszedł, no i ktoś tutaj rozpacza. Ja wnioskuję, że w wielu przypadkach jest tak, że wy się rozstaliście lub doszło do separacji albo jakiejś co najmniej poważnej kłótni i na skutek tej kłótni właśnie ktoś tutaj jest bardziej zwycięski, a ktoś tutaj jest bardzo rozpaczliwy, panikuje, ma mętlik w głowie, nie widząc tak naprawdę sedna problemu, sedna sprawy tego kielicha, który no płacze nad rozlanym mlekiem, a jeszcze ma inne kielichy. Bo sytuacja nie do końca jest stracona. Gdyby ta osoba, gdyby jedna z osób trochę zmieniła swoje nastawienie, bo ja podejrzewam, że to jest ten egoizm bardzo wielkim problemem w tej relacji, to mogłoby być lepiej. Nie wszystko stracone, tylko ktoś po prostu płacze nad rozlanym mlekiem. Zresztą ta, patrzcie, dwójka była, piątka kielichów. Te postaci takie dumające w środku i w sumie bierne, nawet w karcie Słońca jest ta bierność. Cóż, no, problemem, blokadą rozwoju relacji jest po prostu <laughs> rozstanie, które nastąpiło. A aby relacja bardziej się rozwinęła, no to potrzeba nam rycerza monet, który jest na pozycji sprzyjającej relacji. Rycerz monet to przyjaciel, to człowiek, na którym możemy polegać, to ktoś, komu ufamy. A więc jest to jednocześnie sugestia i rada kart, aby odbudować zaufanie drugiej osoby, a nawet zbudować tę relację na nowym fundamencie, jeżeli wcześniej nie było między wami zaufania. Ponieważ jest tu widoczny egoizm w tych kartach, to co może sprzyjać relacji, to właśnie bycie przyjacielem. W przyjaźni nie ma miejsca na egoizm i rycerz monet o tym przypomina. Któraś z tych stron powinna po pierwsze przeprosić i po pierwsze spokojnie podejść do tej relacji i kawałek po kawałku próbować zbudować coś nowego. Nie tak jak w dziewiątce kielichów, tym gwałtem zadowolić się i zatriumfować, haha, znów jesteśmy razem, ale tak naprawdę nie jesteśmy do końca razem, bo ty jesteś ze mną, a nie ja jestem z tobą. No i ten rycerz monet nam mówi o tym, żeby zbudować relację na subtelnym fundamencie, powoli, nie spieszyć się. Tak naprawdę nawet jeżeli mielibyście do siebie wrócić, to nie zaraz, nie od razu, nie rzucacie się na siebie, nie do łóżka, tylko po prostu od przyjaźni i powolnego budowania między wami zaufania. Rycerz monet nie jest szybkim rycerzem, jest powolnym. Zresztą spójrzcie, on W tej talii jest jako jedyny nie siedzący na koniu. On jest tym, który tutaj zszedł, żeby się przywitać i zaoferować swoje usługi, swoją lojalność, swoje wsparcie. Tak więc powoli. I właściwie doszłam już do końca rozkładu. Dopiero teraz to zauważyłam, że przecież siódemka monet, siódemka mieczy to już jest inny rozkład dla singli. Tak więc, drogie ryby w związku lub półzwiązku lub prawie w związku lub byłym w związku, to jest rozkład dla Was. Teraz, drogie single, kilka słów dla Was. Siódemka mieczy jako prognostyka i rycerz mieczy jako tło czytania. No co ja Wam tutaj mogę powiedzieć? Jeżeli chcielibyście kogoś spotkać w tym miesiącu, poznać jakąś nową miłość, nowe uczucie lub kogoś takiego poznacie i poznacie tę osobę za sprawą internetu na przykład, to uważajcie, albowiem ktoś ten jest nieszczery, może mieć ukryte zamiary, może nie powiedzieć Wam całej prawdy na swój temat i ogólnie lepiej troszkę uważać na coś takiego. Dlaczego? No bo siódemka mieczy to karta kłamstwa, fałszu, ukrytych zamiarów, sprytu i kradzieży. To jest karta złodzieja. Tak więc, drogie ryby, angażując się w nową relację, <laughs> angażujcie się w nią powoli, spokojnie, nie mówcie wszystkiego o sobie, nie zdradzajcie całych sekretów, a przede wszystkim jak już się umówicie z kimś przez ten internet, to w miejscu, w którym będą inni ludzie, a nie na jakimś pustkowiu, tak? Bo nie wiadomo, co z tego wyniknie. Tak więc ryby single, jeżeli chodzi o poznawanie innych osób, to spokojnie. Jeżeli nie w internecie ich poznajecie, a na przykład na jakichś spotkaniach, imprezach, ogniskach, coś w tym stylu, no to tak samo nie angażujcie się od razu. To jest taka przestroga, tak? Też uważajcie, co tej osobie mówicie, co też dajecie tej osobie. No i pilnujcie swoich rzeczy, bo tutaj jakiś złodziejaszek, czy to może złodziejaszek serca jest, ktoś, kto może zawrócić w głowie, ale nie jest szczery. To jest dla Was przestroga. No szkoda, że nie ma innej karty, która by mogła... No, moc jest lepsza. Która by mogła Wam prognozować... która mogłaby Wam prognozować ten rozkład, znaczy czerwiec. No ale być może jest to dla kogoś ważne i komuś, mam nadzieję, że może ocalić czerwiec. O, tak powiem. To tyle z mojej strony.
Drogie zodiakalne ryby, zapraszam Was do dalszych rozkładów, czyli na tygodniówki, które będą, mam nadzieję, pojawiały się w niedzielę, jeżeli mi się uda. No teraz mam zamiar w niedzielę robić tygodnióweczki, bo już wszystkie znaki zodiaku mają swoje czerwcowe czytania. To tyle z mojej strony. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego Wam życzę i powodzenia w czerwcu. Na razie, cześć!